No dobra, nie przesadzaj, daj spokój, wpadłeś do wody.
Odpierdoliłeś, no po prostu odpierdoliłeś, nie?
Nie, no daj spokój, wariacie.
No co nie?
Dobra, dobra, to ja się ogarniam, już tutaj przyparkowuję fury i pakuję się i zaraz będę jechał jeszcze do sklepu i na trasę.
Dobra.
Dobra, no, dobra, to na łączach, dzięki.
No, czekaj, ja.
No siemano.
Zobacz, Rafał, tutaj jaka marka mocna, nie?
Majki, patrzcie, Majki.
Widzisz? Mocna marka, nie?
Porządnie, nie ma lipy.
<laughs>
Siemano!
Jesteście?
No, dojeżdżamy już.
Aha, okej.
No, jedziemy, kurwa, także wiesz, powoli do przodu. No, zobaczymy, co będzie działo.
Pomalutku, tak?
Pomalutku, pomalutku, łajbę ciągniemy. Karlik jedzie za nami, Rutek trochę przed nami. Także ten.
Aha, czyli się wszyscy złapaliście elegancko, tak?
Złapaliśmy się elegancko, jedziemy, złapaliśmy jeszcze, Rafi z nami jedzie, także jedziemy, kurde, wiesz, we czwórkę będziemy.
Aha, dobra.
Odpaść.
Akurat wiesz, akurat kurwa, jak, jak, jak byłem, wiesz, dalej, nie? Ja widziałem, że ona podskakuje i myślę, że to. Yy, nie można ją z przodu, przodu jakoś ten?
Ona się odczepiła tutaj. No tu ma normalnie zaczep, nie? Tylko musiała sobie zabrać.
No z tego zaczepu.
Na tych dziurach się pewnie poluzowało.
To chodzi o ochłodzenie powietrza.
<laughs>
Find a place to call my own.
On the road to somewhere I will go today, searching
Gdzie tu jest slip?
To tu jest trzydzieści centymetrów. Mi się wydaje, że trzeba będzie Wranglera odpalić i...
I wjechać do, do wody głębiej.
No, dokładnie.
Tak, tam za trzcinkami już się robi głębiej na pewno. No, słuchajcie, zbroimy się grubo. Ja już się nie mogę doczekać. Chłopaki są w takich nastrojach, że jest energia. Ewidentnie dzisiaj ryba dobra wyjedzie. Widać to po zestawach.
Bestia I S G cztery. To jest zestaw, na którego chcę wywalić dzisiaj metróweczkę, bo bardzo za nim się stęskniłem. Nie widziałem ich już tak naprawdę. Nie wiem, czy nie jestem w stanie powiedzieć, że kilka lat. Albo chociaż z rok. Nie, w tym roku jedna była. No dobra, ale mam zestaw, yy, kolorowa plecionka. Przygotowany jestem i jednak podchodzę dzisiaj, mam nastawienie typowo rybobójcze. No, oczywiście nie zabiję żadnej ryby, ale na pewno ją dzisiaj złapię, także wierzę, że dzisiaj się uda. Wiem, że chłopaki po drodze mówili różnie, czy ta ryba się pojawi, czy nie pojawi. Dostawałem też różne informacje na temat tego łowiska z zewnątrz, jednak zupełnie się do nich nie przywiązuję, bo wiem, że niektórzy lubią opowiadać różne dziwne historie na temat różnych bardzo, bardzo dużych ryb, których było nie wiadomo jak dużo. Na pewno w swojej, w swoim otoczeniu też takie osoby znacie, a ja tak naprawdę <clears throat> nie uwierzę, dopóki sam nie złapię.
Ty, a jest, a jest sens ryzy, ryzykować?
A no zobacz.
Tym wjedziesz, wyjedziesz bez problemu.
Nie, no jasne, że tak.
No tak, masz rację.
No, pewnie.
Dobra, y, ja będę nawijał świeżą plecionkę na multiplikator i tak. Kładę na początku y, jako podkład kawałek żyłki, niedużo, ale jak położymy bezpośrednio plecionkę, ona może się ślizgać na szpuli. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak chcemy nawijać świeżą plecionkę, koniecznie hamulec, skręcony opór. Jeśli nie, my tutaj nawijamy tą plecionkę możliwie ciasno, szpulk, y, hamulec na szpulce y, pracuje, tak, lekko i okazuje się, że nagle szpulka jest w stożek nawinięta. To jest wina tego, że nie skręciliśmy na początku hamulca. Bardzo ważna rzecz. I lecimy. Staramy się na zawijać możliwie ciasno. Ja też, też używam bardzo grubej plecionki, to jest zero czterdzieści. Szczupakom to nie przeszkadza, a chodzi o to, że w sytuacji, kiedy tam coś pójdzie nie tak, łatwiej jest rozplątać brodę i jeśli przynęta miałaby się tam, nie wiem, odstrzelić, to przy grubych plecionkach rzadziej się od-, odstrzelają, dlatego że po prostu plecionka słabiej wchodzi w zwoje pod spodem, mniej się zaczepia po prostu. To jest kwestia tego, żeby oszczędzić ileś tam przynęt, które mogłyby się odstrzelić. Nie chodzi o samą wytrzymałość plecionki, tylko głównie o jej grubość. Lepiej stosować grube plecionki.
No, ale grubą trzcinę też dobrze szarpniesz, bez, bez kompromisu, bez skrupułów wtedy, nie?
Dokładnie tak.
No i ruszamy. Chłopaki jeszcze echosondy odpalają.
Przetwornik też nie chce działać, ale okazało się, że po prostu stoi, jest gotowy we wzwodzie, musi troszeczkę opaść, emocje muszą opaść, bo musimy zobaczyć teraz
Trzymaj, żeby mi nie zwiało, co?
No tak, czyli to naturalna kolej rzeczy.
rybę. Udało się. Piękne wyjście, taki stok z trzydziestu trzech metrów aż do pięciu.
Jest, pierwsza sztuka!
Poważnie na nią luka.
Piotrek otworzył wodę swoim żerkiem. A jak? A!
Dawaj, Antek, w łapę, w łapę.
Marek przed chwilą powiedział, że czuje rybę.
W łapę. Mówiłem, tu zacząłem łowić, dwa rzuty wykonałem i od razu.
Od razu, od razu!
Tak? Ale biorą.
Zaczyna się.
O kurde, podbierak mam fajny. Co podbierak jest? Jest fajny. O, Iron Claw. O kurde,
O, ładna rybka!
O, osiemdziesiąt.
Dawaj, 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 bo zaraz...
Osiem dych lekko, ponad.
Przy... O, ledwo siedzi. Dawaj ją szybko.
Jest!
Jest! Mamy ją!
Tak!
Pleciona team, yeah!
Brawo!
Jest!
Czekaj.
Ekstra!
Brawo, Piotrek, brawo, jest! Moje ulubione wość.
A my już tu żeśmy weszli na dwanaście metrów. Czyli co, wracamy chyba na tą łączkę z powrotem.
Tak, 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 wrócimy na to właśnie takie dwa metry ze spadkami do pięciu. Tam mieliśmy pierwszą rybę i w tych, w tych lokalizacjach będziemy szukali ryby właśnie na tych stokach, bo ewidentnie przy tych stokach ona sobie podchodzi, żeby zaatakować drobniczkę, która jeszcze o tej porze roku jest na płytkiej wodzie.
Jest w miarę płytko.
Tak.
Hmm.
I co masz teraz?
Szyneczka dojrzewająca dla kolegi Karlika.
Karlik, szyneczkę.
Zgodnie z zamówieniem.
Miam. Bułeczek tam widzę pełno, ale się przygotował naprawdę, Rafi, ty to jesteś.
Tak. Załoga musi być najedzona.
No tak.
Taka tutaj polowa kanapka.
O kurde. Aż sam chciałbym ugryźć.
Rybacka idzie w ręce pierwszego klienta.
Dziękuję. Prima sort.
Jaką bułkę najłatwiej jest ukryć na plaży? Bułkę tartą.
Dobra, dobra. Aż się musiał karmić, to widzę. Dobry jest, dobry jest. Stary, taki wichura przyszła, metrowe fale. Po trollingu już wychodzili, kurwa, na osiem wędek, ale, ale ten, ale fale przyszły, wszystko poplątało. I na dwie wędki zostaliśmy. Teraz wracamy za wyspę Cichowami i będziemy dalej dryfować, wiesz, po płycizna.
Jest ekstremalnie. Extreme Sports.
Kolejny dzień wędkarsko okazał się równie nieżyczliwy jak poprzedni. Jeszcze przed wschodem słońca wiatr wydawał się być równie silny jak poprzedniego dnia.
O,
No, warunki ekstremalne, chcieliśmy zatrolować na głębokiej wodzie, ale nie ma szans. Fale półtora metra lekko.
o lekko dwóch prawie.
No, wracamy na płycizny, zaciszne zatoki.
Znaczy największym mankamentem jest to, że po prostu yy, uderza bardzo łódka o falę i leje się dużo wody do środka. A nasza pompa zęzowa się popsuła i w przeciągu tak naprawdę ilu? Pięciu minut nabraliśmy naprawdę bardzo dużo wody.
Dokładnie, nabraliśmy z pięćset, no pięćset nie, z dwieście litrów.
Masz nagrane to? Na No, sporo weszło.
Dobra, zwolnij, trolla zajechał.
O kurwa, ale nie.
<laughs> Ale bez hamulców.
Proszę.
W końcu zdjęty.
No nie pięknie, ale weź podbierak, bo słabo jest zapięty, co?
Nie wyjmiesz go na kilo?
Nie no, taki mały to nie jest.
O,
O, jest
czepiaj się.
No to buźka.
Tak.
I do wody.
Wchodzi po dziadku.
No, ona, piona Piotra.
Nie, podobny.
Jest, ładna, ładna, ładna. Spokojnie, mała rybka. Jest! Pięknie, Bury. Brawo. Jest, brawo, Bury, zjone. Jest, w końcu udało.
Jak znak. Szedł jak kłoda, nie? W sensie czułem, że coś ciągnę, ale...
Aha. Nie byłeś pewien co?
O, malu... Maluszek.
Nie. Na co?
Na swojego drzewka. Naprawdę za, za skórkę. O, siedzi.
Nie, ale cię nie usłyszę. Taki pięćdziesiątaczek.
Malaczek.
To, co zauważyłem na kolejnym szczupakowym wyjeździe, na którym łowimy szczupaki na płytkiej wodzie, że bardzo duży wpływ ma przełożenie kołowrotka, czyli to, jak szybko kołowrotek nawija plecionkę podczas jednego e, przesunięcia korbą. I są różne kołowrotki, które mają przesunięcia od sześciu, nawet od pięciu są, po osiem, no właśnie osiem i dwa chociażby ma Piotrek kołowrotek, który bardzo szybko zwija i widzieliśmy, że miał dzięki temu bardzo fajne efekty. W związku z tym ja stwierdziłem, żeby przyspieszyć pracę i atrakcyjność mojej przynęty, stwierdziłem, że będę po pierwsze szybciej zwijał, a po drugie będę podszarpywał, jerkował. Dzięki temu, że podszarpuję i jerkuję, przynęta nabiera coraz takich agresywnych, szybszych posunięć i na rybę, na szczupaka działa to bardzo, bardzo e, irytująco, w związku z tym on taki zdenerwowany atakuje tą przynętę.
Mhm.
Szybka akcja. Maluszek Westin Swim. W nocy czy?
Ciągniesz się do roboty.
A nie, suspending, czyli yy, wiszący w wodzie.
Kolejny dzień przed nami, zmiana planu, zmiana strategii, bo naprawdę wiatr nas nie rozpieszcza, słonko powoli wstaje, Marek tam już do, kończy nasze pakowanie, a Piotr zaprezentuje nam bardzo ciekawy sposób na dopalenie się przed grubymi mamuchami. Co my tam mamy?
Jak, wie, jak wiecie, ja y, alkoholu nie piję, więc ja zaproponuję tutaj w y, cyklu wypis z Krzysiem, akurat taki bezalkoholowy drink. Y, z tego, co często się pojawia na wyjeździe, czyli po, bazą będzie y, kawa rozpuszczalna. Do tego mamy aspirynkę, proszę, Rafi. Aspiryna jest, jest musująca, wrzucamy do, do kawy, niech to się rozpuści w kawie.
Kurde, powiem ci, że brzmi to mocno medycznie.
Mocno medycznie, dlatego że jest to wzorowane na y, starym amerykańskim y, spalaczu tkanki tłuszczowej E C A, efedryna, kofeina i aspiryna. Efedryna jest y, nielegalna w Polsce, ale zawsze mamy pseudoefedrynę, która często jest w takich podstawowych lekach jak na przykład Sudafed. Więc y, rozpuści nam się tutaj aspirynka w y, kawce, y, z której będziemy mieli kofeinę. Do, popijemy sobie tabletkę Sudafedu, pseudoefedryny, będzie pobudza, pobudzała, trzymała ciepło, będzie łowiło wspaniale.
Czyli co, aspiryna z espresso i do tego piguła z sudafedem, dobrze rozumiem?
Dokładnie tak.
<laughs> Okej, no. Ja tobie ufam.
Pobudzeni, zadowoleni.
<laughs> Ja tobie, Piotrek, ufam. Mam nadzieję, że przeżyjemy ten odcinek.
Dobra. Bo...
<laughs>
No nawet niezły smak z tą aspirynką, co?
Ło!
Lecimy.
Ty, powiem ci, posmak ryby po tym został mi w buzi.
Taki trochę kwaśnawy, nie?
Nie?
No.
To jest, to jest dobry znak. Lecimy na ryby.
Dobra, jesteśmy już na wodzie. Wczoraj opracowaliśmy plan taki, że będziemy jednak łowić na tej głębszej wodzie, bo aż na, na czterech metrach, tak to jest możliwe tylko i wyłącznie. Na tej płytszej wodzie mieliśmy ryby, ale ryby były dla nas za krótkie. Chcemy czegoś większego. Będziemy pływali na czterech metrach, z których z dna wy, wyrastają piękne rdestnice, które wiemy, że duże mamuśki lubią najbardziej. Ukryć się tam i czyhać na zdobycz, którą później będą pożerać. Dlatego rzucimy im na pewno. Ja wychodzę od dzisiaj, zaczynam od jerka. Wczoraj ryby nie chciały w ogóle reagować na kopytne e, zwierzęta, no nie zwierzęta, przynęty kopytne. E, dlatego zaczyna, zaczynam dzisiaj od jerka, bo jerk e, od Westina typu Swim sprawdził się najbardziej, a szczególnie ten z pomarańczowym brzuszkiem. Ojej, walcz. pięćdziesiątaczek? pięćdziesiąt trzy, ale nie będziemy mierzyć, no.
A, to chyba nie ma co podbierać. Na kiju go. Nie no, ja miałem ładne branie.
osiemdziesiąt dwa, trzy centymetry. Je, he, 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 he. Lubimy takie szczupłe.
Do mnie, Marek.
No słuchajcie, łowimy i łowimy i łowimy. Marek tu rządzi grubo, Piotrek tak samo. Ja jestem <laughs> znowu bez, bez ani jednej sztuki, ale gęba mi się cieszy od samego rana, <laughs> także Piotrek, wydaje mi się, że to twoja zasługa, pomimo wszystko.
Kurde, ja wam powiem tak. Grzeje niesamowicie, tak. Łapy się nie trzęsą, wszystko jest ten, więc pobudzenie nie jest jakieś ekstremalne, ale kurde, rozsunąłem kurtkę, już założyłem ten komin, żeby mi po karku nie wiało, zdjąłem kaptur, bo kurde, jest tak gorąco. No kozak, kozak.
Także jak ktoś nie może sobie poradzić z temperaturą wnętrza ciała na, przy jesiennych połowach, to <laughs> jest to zdecydowanie dobra grzała.
Grze, grzeje od stóp po prostu do głowy. Kurde, no jest naprawdę mistrzostwo. Tutaj tak, jestem ubrany tak jak wczoraj.
Dobra, tania grzałka.
Tu rozsunięty, tu rozsunięty, kurtka rozsunięta.
No.
Kurde, kozak.
Jak to się nazywa?
E C A.
E C A, zapamiętajcie.
Bez podbieraka, co?
Kurde, downsizing ewidentnie dzisiaj, ale wcale nie przynęt. Tylko ryb.
Co?
Ładnie, trochę ładniejsza. Nie taka szarówka jak poprzednia.
Kurde, Marek, od
Kolejna ryba.
Kurde, co tu się dzieje? Ja to nie wierzę normalnie w to, co widzę.
Number six dzisiaj u mnie. A którą mamy? Ósmą? Ósmą trzydzieści?
Ryba za rybą. No. Sześć dyszek?
Nie, pięć. Oj, coś zahaczyłem kogoś.
Nie.
Dasz radę? Dasz radę, nie?
Niestety nie zdążyłem zwinąć.
Rybka. Saigon. Piotrek tutaj powiedział taką rzecz, że zauważył, że ryby w ogóle nie odprowadzają mu przynęt, że zawsze brania ma na dalekim wyrzucie. Wniosek jest jeden. Mi ciągle na przykład ryby odprowadzały przynętę, podgryzały. No wniosek jest jeden, że po prostu trzeba było zwijać szybciej. Piotrek miał szybszy kołowrotek, przełożenie osiem dwa, ja sześć jeden. I znalazłem teraz tak naprawdę sposób te ryby. Zacząłem szybciej zwijać. I kolejny, maluszek, maluszek, ale ryba jest ryba.
Co?
Przeciąga.
Nie. O, dobra. Nie, no taki z sześć dych wydaje mi się. Weź podbieraczek w razie czego.
Ja wezmę, ja wezmę.
Dobra, jest tutaj.
A wezmę.
Ale też na... na to, e! Z pięć dych.
Nie, no nie ma co go brać.
Dobra. Dobra.
No, siedzi.
Ale pięknie, kurde, kolejna sztuka. Nie wiem, ile już mamy? Ja straciłem rachubę.
Ja, ja sześć.
Ja dwie dziś.
No to osiem ryb, a jesteśmy na wodzie półtorej godziny.
ósma trzydzieści.
Dobra. Ja nastawiłem się, że będę łowił na swoje jerki i na przynętę y, od Spro y, Shockwave, y, którą popularnie nazywamy Żaroniem, bo poleca ją Tomek Żaroń. Zresztą przynęta, która naprawdę jest super skuteczna. Taka przynęta guma trzydzieści centymetrów wczoraj dała mi ładne ryby na płytkiej wodzie. Bardzo dobra do prowadzenia dosyć szybkiego na płytkiej wodzie. Największa ryba wyjazdu i pierwsza ryba wyjazdu wyszła na mojego jerka. To jest jerk taki bardzo szeroko chodzący, sto dwadzieścia gramów. Yy, oprócz szerokiej pracy ja też dopatruję jego skuteczność w tym, że w przekroju, jak ryba ma wyjść z, z dołu do niego, jest po prostu bardzo szeroki, więc ten obrys ryby wydaje mi się, że jest tutaj ważny, że się wydaje naprawdę spory. No i trzecia przynęta, z którą wiązałem duże nadzieje, a kompletnie nic nie dała, to był trout. Polecił mi go Rutek, którego chyba nie powinienem tak nazywać, bo powiedział, że jeśli nie złowię na nią ryby, to nie nazywa się Rutek. Także kolega z W N D Fishing Team, który w sumie nie wiem jak się teraz nazywa, polecił mi tą przynętę, kompletnie nic nie dała. Co mogę powiedzieć też? Dobrze jest się na taką łódkę dobierać pod kątem stażu na łódce. Ja akurat byłem świeżakiem, mam takie doświadczenia ze sportu walki, że zawsze najniższy pas musi się najwięcej narobić. Ja tutaj też takim byłem najniższym pasem na, na łódce, więc do mnie należało rozkładanie, zwijanie dryfkotwy, wybieranie wody i tak dalej. No niestety każdy świeżak musi swoją taką cieciówkę odrobić, żeby stać się prawdziwym załogantem. No i dzisiaj, a właściwie przez ten wyjazd, mam nadzieję, taką cieciówkę odrobiłem.
Zostały nam ostatnie dni, ostatnie chwile, ostatnie godziny, możemy powiedzieć. Chcemy wyjść na dużą wodę. Ja oczywiście pełen nadziei i optymizmu. Nie widzę fal, ale może to jest wina mojego wzroku. Nie widzę fal, chłopaki, może trochę wieje, jednak nie odpuszczę. Wyjdziemy dzisiaj na dużą falę, spróbujemy połowić te największe ryby, które wiemy, że tutaj są. Także trzymajcie za nas kciuki, a my działamy dalej. Piona!
Warunki praktycznie ekstremalne, może nie do końca ekstremalne, bo daliśmy radę sobie spokojnie z Kingiem na tych metrowych falach. Eee, trolling, trollowaliśmy kilka godzin, widzieliśmy trochę zapisów, widzieliśmy fajne ławice, ale nic, zero, nul, kilka przynęt, wymienialiśmy, cały czas pracowaliśmy, jak to na trolling przystaje, nic. Mówię, dobra, przechodzimy na, na ranty, przechodzimy na ranty, na rzut łapy, jerki, główki, wszystko. Nul, dalej nul. W związku z tym, że wieje mocno, podejrzewam, że ry, ry, rybę po prostu z płytkiego wywiało na głębokie, a jak przyczepiłaś do tego dna, to nawet nie chcę uderzyć w trola.
To co, na most lecimy?
To co, na most pełna laga.
Wyprawa zbliżała się ku końcowi i nikt z nas nie oczekiwał, że tego dnia może się jeszcze cokolwiek wydarzyć. I właśnie w takich chwilach dzieją się najmniej oczekiwane rzeczy.
No jest, pięknie.
Jest, Rafik.
Bydlak.
Alga.
No i jego ulubiona alga, kurde, no robi robotę Rafał.
Mm.
Czy to ma pięćdziesiąt czy nie ta ryba?
Nie.
Dobra, Piotrek, z jednym końcem.
Jeszcze moment!
Jezus Maria! Piotrek! Nie wiem. Jezus Maria. Sorry Piotrek, kurde! Myślałem, że już wyciągnąłeś ją!
O kurde!
Jesteś? No, podwiozę cię. Trzymaj się. Wyciągniemy cię, czy nie?
Dobra, dawaj do brzegu. O grubo!
Ty, Piotrek, niezłe jaja wyszły z tym, jak wpadłeś do wody.
Kurwa jaja? Człowieku, ja się mało nie zesrałem ze strachu, kurwa.
Dobra, nie przesadzaj, daj spokój, wpadłeś do wody.
No odpierdoliłeś, no po prostu odpierdoliłeś, nie?
Nie, no daj spokój, wariacie.
No co nie?
No nie denerwuj się, bo się denerwujesz, no wiesz, no niechcący ruszyłem, no.
Co nie? No jestem, ty, no szczerze, no jestem wkurwiony, no.
No właśnie, piona.
No co piona, kurde. Jaja sobie robisz?
Dobra, to jest czapka hype'a do ciebie.
Kurwa, ty i nagadka.
No, piona.
Udało się, Piotrek. Dobrze, że był zapasowy kombinezon. To Piotrek się ubrał.
No, szybka akcja, ciuchy na zmianę. No fakt, gdybyśmy nie szli dzisiaj w trollu, to pewnie nie mielibyśmy ciuchów na zmiany, nie?
No ale no, ciuchy na zmianę były, bo się już zawijamy do domu, także po prostu leżała torba.
Tak.
Można było się wymienić, no ale zaskakująco e, szybko wyszło wyciągnięcie slip out tak zwane, czyli wyciągnięcie łodzi z wody. Bardzo płytki slip, tak naprawdę plażoslip, tak plażoslip, który musiałem wjechać głęboko autem do, do, do wody, ale na szczęście Subaryna bez problemu na czterech kółkach sobie poradziła. Dwa razy poczułem, jak przyboksowały koła, na cztery łapy przyboksowały na dnie, no i spokojnie łódka wyjechała, także teraz puszczamy wodę. No cóż, piękne czasy szybko się kończą jak zwykle.
Dokładnie. W miłym towarzystwie czas szybko leci.
Jak zwykle. Czas szybko leci, tak.
Także co, kochani, żegnamy się. Mamy nadzieję, że było fajnie.
To już koniec.
Lajkujcie, subskrybujcie, łapy w górę, jeżeli się podobało. Wracamy jeszcze na pewno, Marek, Piotrek w tym roku, nie?
No, obowiązkowo,
Zobaczymy.
Musimy jeszcze
obowiązkowo.
Oby na sucho.
dać tutaj czadu. <laughs> Oby na sucho, oby na sucho.
<laughs>
Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!
Hejo.
Pozdro, heja!